Cię bardzo serdecznie, nazywam się Agnieszka Jagodzińska. Od ponad sześciu lat zajmuję się inwestowaniem na rynkach finansowych na pełen etat. W ciągu tych kilku lat opracowałam autorskie strategie scalpingowe i day tradingowe na świecach renko, które pozwalają mi, a co najważniejsze moim kursantom, zarabiać i podróżować z dowolnego miejsca na świecie. Teraz pokażę Ci, na czym polega mój trading. Dobrze, to co teraz zrobię, to uruchomię komputer i złożę zamówienie. Zobaczę, ile na tym zarobię. Jak widzisz, jest to proste, potrzebny jest tylko komputer, laptop i dostęp do internetu. Dobrze, teraz spójrzmy na mój ekran. Ja już zalogowałam się na platformę transakcyjną. To, to narzędzie jest bezpłatne. Wybrałam tutaj indeks DAX, właśnie jest, trwa transakcja na tym indeksie, na sell, czyli na sprzedaż. Ja tutaj sobie może zabezpieczę pozycję, czyli tutaj sobie ustawię stop loss, czyli po prostu nie stracę więcej niż tutaj, co ustawiam. Na tej platformie jest, na każdym instrumencie finansowym jest tak zwany trading jednym kliknięciem, czyli tutaj jest na sell, czyli na sprzedaż, czyli jak cena spada, sprzedajemy, i buy, czyli kupujemy. Tu możemy sobie zwiększać wartość pozycji. Oczywiście tutaj mam różne wskaźniki, ja teraz o nich nie będę mówić, one po prostu ułatwiają mi pracę. Nie będę, bo nie chcę, żeby to nagranie po prostu Cię znudziło, było bardziej techniczne. Tu mi pokazuje po prostu ten wskaźnik, warto wspomnieć, wartość tutaj, ilość punktów, czy na plusie, tu będzie na niebiesko, tak jak teraz to widzisz. I teraz ile zarobię, zero procent, zero przecinek jeden procent, albo ile na przykład tracę w danej chwili. Na bieżąco po prostu mam ten wskaźnik i to bardzo ułatwia pracę. Chcę, żebyś po prostu wiedział, że ta strategia renko, czyli tutaj te klocki, te, te cegiełeczki, one działają na każdym instrumencie finansowym, czyli również tak jak to jest, tak jak to jest tu pokazane, na indeksach, tak jak jest indeks, indeks DAX, na walutach, co tutaj są pokazane, na kryptowalutach, na surowcach i jeszcze na każdym innym instrumencie, który sobie wybierzesz. I zobacz, ja już mam jeden przecinek dwa, dwa, dwa punkty i ja już mogę na przykład zamknąć sobie tą, tą, tą pozycję. Proszę bardzo. Weszłam w, w historię rachunku szesnasta trzydzieści jeden pięćdziesiąt dziewięć, szesnasta trzydzieści cztery zero siedem, czyli to trzy minuty, osiem zysk, osiemset siedemdziesiąt euro. To jest rachunek w euro. Jak widzisz, zarobiłam przed chwilką jeden przecinek osiem procent kapitału, czyli osiemset siedemdziesiąt euro, a to w przeliczeniu daje nam około trzech i pół tysiąca złotych.
Moja dniówka jest zrobiona. Jak widzisz, nie jestem żadnym guru inwestycyjnym. Jako sposób na życie wybrałam trading. Po tym, jak straciłam pracę, giełda stała się dla mnie źródłem utrzymania. Siedzę w tym od sześciu lat i skoro mi się udało, wierzę, że każdy może na tym zarabiać. Z giełdy utrzymuję dom, samochód i płacę rachunki. Ponadto często zabieram komputer, jadę na wakacje i na wakacjach traduję. Nie każdy tak chce, ale ja uwielbiam taką pracę, bo w sumie to nie żadna praca. Okej, ale pewnie teraz zastanawiasz się, jak wygląda cała moja strategia, jak podejmuję decyzję o zakupie. O tym powiem na najbliższym webinarze. Ale zanim spotkamy się online i zanim otrzymasz link do pokoju, napisz mi proszę w komentarzu, jaki jest Twój największy problem, który nie pozwala Ci zarabiać na giełdzie czy na rynku forex. Na tej podstawie przygotuję kolejny materiał. Może to brak pieniędzy, brak wiedzy, strach, cokolwiek to jest, napisz to poniżej. Będę mogła przygotować wideo, które rzeczywiście Ci pomoże. Dlatego zostaw komentarz i widzimy się wkrótce. Dziękuję za uwagę.